Cześć, tutaj Tomasz Migdałek, blog birofile.blogspot.com. Dziś recenzja piwa Rudi Nelson. Rudi Nelson, piwo w stylu New Zealand Amber Ale, czyli bursztynowy ale chmielony nowozelandzkimi odmianami chmielu. Piwo jest efektem współpracy browaru centralnego z parą piwowarów domowych, Sarą i Arturem Nabrdalik. Piwo zostało uwarzone w browarze Zodiak, którego chyba nie trzeba przedstawiać, bo jeżeli chodzi o browary kontraktowe, jest to jeden z tych browarów, gdzie warzą one najchętniej. Piwo ma w składzie słody Pale Ale, Cara Red, Cararoma, Caramber, chmiele Dr. Rudi, Nelson Sauvin, Pacific Jade, drożdże Safale S05. Ekstrakt piwa to 12,5 stopnia, zawartość alkoholu 4,9%, wartość IBU 27,1. No, z dużą precyzją tutaj to IBU wyliczono. Przyjrzyjmy się etykiecie, dlatego że etykieta mi się bardzo podoba. Jest bardzo ciekawie zaprojektowana graficznie, także pod względem informacji, które się na niej znalazły. Wygląda to wszystko bardzo profesjonalnie. Etykieta jednolita, będąca jednocześnie kontretykietą. No, muszę powiedzieć, że pod względem designu kolejny browar, który tutaj wykazuje się sporą inwencją i profesjonalizmem. Piwo jest niefiltrowane, nie ma informacji na temat tego, czy jest pasteryzowane, czy nie. I co tutaj jest też ciekawe, nie ma informacji o dacie przydatności do spożycia. Znaczy mamy tutaj nadrukowane najlepiej spożyć przed, ale nie mamy nadrukowanej daty przydatności do spożycia. Ktoś najwyraźniej zapomniał i piwo tej daty nie ma. Kapsel czarny goły, tutaj nie ma się czym ekscytować. Zatem otwieramy. Otwieramy i badamy. Wyraźna karmelowość, to na pewno.
Aromaty delikatnie tropikalne, karmelowo-owocowe. Aromat karmelowo-owocowy. Tak bym to podsumował. Trochę winogron. No, zobaczymy, jak będzie dalej. Przelewamy. Piwo ma bardzo ładną barwę. To już można powiedzieć. O, na razie tyle. Piana też fajna. Barwa, tak jak wskazuje styl, bursztynowa, herbaciana, naprawdę bardzo fajna. Piwo jest niefiltrowane, ale jest no niemalże klarowne. Jakiś tam bardzo drobniutki osadzik się unosi, ale tak na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że piwo jest klarowne, bursztynowe, herbaciane, bardzo ładne. Piana nie jest jakoś szczególnie bujna, w kolorze ecru, ale jest drobnopęcherzykowa, dość zwarta i generalnie prezentuje się to piwo w szkle bardzo ładnie. Zobaczcie. Bursztynowe, pianka, no mówię, taka troszkę skąpa, ale ładnie zbudowana. I za to na pewno plus. Aromaty. O, teraz trochę więcej owoców się pojawiło. Coś jakby czarna, czerwona porzeczka, jakieś porzeczki tutaj są obecne. Delikatne akcenty tropikalne, ale nie są jakoś szczególnie intensywne. W ogóle sam aromat nie jest jakoś szczególnie intensywny w tym piwie. Czuć też karmel. Karmel takie jakby landrynki karmelowo-owocowe, coś w tym typie. Może jakiś delikatny akcent ziołowy też się tutaj pojawia. Ale delikatny. Generalnie aromat jest dość delikatny, acz przyjemny. Próbujemy zatem. Rudi Nelson, wasze zdrowie. Smaku owoców zdecydowanie więcej.
Są winogrona, są owoce tropikalne. Jest takie wrażenie owocowej kwaśności, ale piwo absolutnie nie jest kwaśne. Po prostu aromat owoców nas jakby tutaj ukierunkowuje w takie odczucie owocowej kwaśności. Bardzo przyjemne. Goryczka skromna. Tak jak tutaj ją oszacowano, 27 IBU. No w granicach myślę właśnie 30 IBU tutaj wszystko się zgadza. Nie jest to piwo bardzo wytrawne, ale ma naprawdę intensywnie owocowy aromat i też intensywnie się w ustach zaznaczają smaki owocowe pochodzące od chmielu. No, o ile aromat, mówię, aromat w zapachu jest taki no, bardzo umiarkowany i wydaje mi się, że zdominowany przez karmelowość, natomiast w ustach te aromaty już zdecydowanie są lepiej wyczuwalne. W smaku czuć również karmelowość, jest jej sporo, ale jest bardzo fajnie właśnie otoczona tymi aromatami owocowymi, ziołowo-owocowymi. Dość niskie nagazowanie, średnie w kierunku niskiego i bardzo fajnie, bo dzięki temu piwo jest bardziej pijalne. Nie będzie nam tutaj żołądka rozpychać dwutlenkiem węgla. Za to również plus. Chyba jest to pierwsze piwo chmielone nowozelandzkimi odmianami chmielu, które mnie przekonało do siebie. Dlatego, że Okidoki z Pinty nie podeszło mi w ogóle. Było piwem, jeżeli chodzi o profil chmielenia, totalnie przegiętym i niezbyt udanym. Natomiast tutaj naprawdę, no w Australian Weizenbocku to akurat były chmiele australijskie, ale też pacyficzne, więc z tego kręgu aromatycznego, no tam siłą rzeczy nie mogły mnie przekonać do siebie. Natomiast tutaj mamy chmiele nowozelandzkie i naprawdę w Rudi Nelson one fajnie zagrały. Piwo pomimo swojej dość intensywnej karmelowości jest bardzo rześkie. Mamy takie wrażenie lekkości pijąc je. Jest dość treściwe w smaku, ale równocześnie lekkie w odbiorze. To też jest plus, bo nie zawsze to idzie w parze.
Owocowość bardzo przyjemna. Nie są to tak jednoznaczne aromaty jak w chmielach amerykańskich. Tutaj uważam, one mają jednak nad chmielami pacyficznymi przewagę, ale mimo wszystko owocowość, ziołowość, delikatne nawet aromaty jakieś tutaj takie sosnowo-żywiczne można wyłuskać. Pod tym względem naprawdę piwo udane. Fajna słodowość, bardzo przyjemnie skontrowana niską, ale wyraźnie zaakcentowaną goryczką. Bardzo przyjemną, krótką, bardzo pijalne piwo i bardzo smaczne. Taki aromat białych, dość kwaśnych winogron. No. Do tego coś, co trochę przypomina aromat niektórych chmieli amerykańskich, czyli taki akcent tropikalno-ziołowy również tutaj jest. Wydaje mi się, że jest trochę diacetylu również, takiego kwaskowego. Nie mówię, że od razu takiego jak w lagerach z Witnicy, ale jakiś delikatny tutaj się pojawia troszeczkę pomiędzy tymi aromatami chmielowymi gdzieś się pałęta. Ale nie można powiedzieć, że przeszkadza, że się narzuca. Absolutnie nie. Generalnie piwo jest pozbawione jakichś większych wad, które by jakoś zaniżały ocenę i przede wszystkim jest bardzo smaczne i pijalne, a to jest chyba najważniejsze. Cieszę się bardzo z tego, że pojawia się kolejna inicjatywa browarnicza, kontraktowa. Mam nadzieję, że będą kolejne próby, że tych piw będzie więcej, warzonych właśnie przez Sarę i Artura Nabrdalików w browarze w Kłodawie albo w jakimś innym. W każdym bądź razie myślę, że jest potencjał w tej parze piwowarów, bo to piwo jest bardzo smaczne.
Nie przedłużając, polecam Rudi Nelson. Naprawdę udane New Zealand Amber Ale. Chmiele nowozelandzkie tutaj zafunkcjonowały bardzo dobrze. Piwo smaczne, pijalne, z fajnym aromatem, z przyjemną słodowością. Nic tylko pić. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, blog birofile, blogspot.com. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć.